Dla nowych pacjentów, którzy mogliby być wentylowani w warunkach domowych, a nie w szpitalu czy w warunkach zolowskich, ten system nie przygotował, nie zabezpieczył środków. W tej chwili mamy 9 tysięcy takich pacjentów. W poczekalni czeka wielokrotnie więcej. My oceniamy, że może to być 30-40 tysięcy, a może i więcej. Agencja Taryfikacji i Oceny Technologii Medycznej zleciła w tym roku taryfikację naszego świadczenia. No i niestety wynik tej taryfikacji był bardzo zaskakujący. Okazało się, że proponują nam stawki w tym świadczeniu o kwoty obniżone o 60%, o 20 kilka i o blisko 20%. Dane były, te wyliczenia były dla nas szokujące, ponieważ nie dość, że nie uwzględniły pewnych zmian, które się zdarzyły przez te lata, czyli od 16 roku, nie uwzględniły sytuacji <clears throat> covidowej, która wpłynęła również na zmianę naszego świata w zaopatrzeniu, w pensjach naszego personelu, we wszystkim. Ten świat się zmienił, a zaproponowano nam te obniżki, więc chcąc sprawdzić, chcąc mieć w ręku jakieś argumenty, zleciliśmy niezależny raport firmie Formedis.
Te wyliczenia agencji, ja to nawet bym nie powiedział, nie użył słowa, że tam są jakiekolwiek błędy, bo tam nie ma błędów. Natomiast tendencyjne po prostu przyjmowanie stawek arbitralnych przez agencję. Agencja w swoich celach ma zapisane, że ona ma wyceniać procedury zgodnie z rzeczywistymi kosztami, jakie wykazują świadczeniodawcy. A tu mamy przykłady jaskrawe takie, że agencja liczy z danych, które przysłali świadczeniodawcy, liczy koszty, na przykład koszty osobowe, czyli godziny pracy personelu medycznego, lekarza, pielęgniarki, fizjoterapeuty, a później stwierdza, że to jest za dużo i przyjmuje sobie średnie stawki jakiejś z szpitali albo z poradni różnych, co w ogóle nie oddaje jakby charakteru tej pracy tego personelu, bo to są praca po godzinach, dodatkowe dojazdy do pacjentów. No ale agencja stwierdza, że to są za wysokie stawki, ona tutaj ma inne dane ze szpitali publicznych i te stawki przyjmuje. Nie umiem powiedzieć, jakie są rzeczywiste powody, prawda? No bo jeżeli mówimy, że powodem jest próba oszczędności około 64-68 milionów, a na drugiej stronie, na szali leży, myśmy obliczyli to, że gdyby ci pacjenci, którzy są zaopiekowani właśnie przez świadczeniodawców, tych, którzy dzisiaj to wykonują, jakby ci pacjenci byli hospitalizowani na oddziałach intensywnej terapii, przy tej najniższej stawce, którą założyliśmy, a nie byłaby najniższa dla wszystkich pacjentów, ale już nie chcieliśmy komplikować sobie obliczeń, założyliśmy tą najniższą stawkę, to kosztowałoby to budżet o pół miliarda, 500 ponad tysięcy, 500 milionów więcej niż kosztuje dzisiaj, jak to realizują świadczeniodawcy prywatni. Więc też sobie zadaję pytanie, czemu to ma służyć?